Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj otwieram press od Julka 1564 na ty. Dziękuję i oczywiście pozdrawiam. Dziękuję bardzo, zrobiłem sobie z tym luka. O, jeszcze dziękuję za grafę, jeżeli to oglądasz. Okej, robimy luka. Jakieś fajne tło. A może być nawet to. Chociaż nie, dobra, to jest chyba lepsze. Dobra, poczekam aż sobie aż... O, czekajcie. Okej. Julka 1564, tak? Dobra, tak. Dziękuję za prez. I jeszcze, wiem, że to nie jest ariadaria MSP2 News ani nic takiego, ale chciałam powiedzieć, że brakuje, no niedużo, do 300 lowit na moim statusie oraz do 100 subskrypcji na moim kanale, więc byłoby mi miło, gdybyście mnie zasubskrybowali albo polubili mi status. Jeżeli wam się podobało, to zapraszam na moje inne filmy. Miło mi się będzie, jak zostawicie subskrypcję albo łapkę w górę. No a ja kończę, pa pa!